Cześć, witam Cię serdecznie. Z tej strony Gosia, Polka zza oceanu. Zapraszam na kolejny odcinek mojego podcastu pełen pozytywnej energii. Postanowiłam przelać tą szalę goryczy i wypisać sobie listę pozytywnych rzeczy, czego absolutnie nie żałuję w związku z moją przeprowadzką do Ameryki. No i właśnie, lista zrobiła się tak długa, że musiałabym zanudzać Was tutaj co najmniej przez godzinę, jak nie dwie, więc postanowiłam ograniczyć się tylko do dziesięciu najbardziej znaczących rzeczy, których nie żałuję. Bez zbędnego wstępu i przeciągania zapraszam. Przede mną dosyć długa lista rzeczy, których nie żałuję i cieszę się, że jest taka długa, ponieważ stworzenie jej zajęło mi sporo czasu, a później przewertowanie jej i skrócenie tak, żeby zawrzeć albo wyciągnąć dziesięć podstawowych punktów, swego rodzaju dekalog sobie chyba stworzyłam, do którego myślę będę bardzo często wracała. Powinnam sobie tą listę wydrukować, gdzieś położyć w takim miejscu, gdzie będę miała łatwy dostęp i w chwilach, w chwilach takich zwątpienia, których oczywiście na emigracji nie brakuje, przypominać sobie, czego ja nie żałuję i dlaczego jestem tutaj, <laughs> gdzie jestem. Jeżeli nigdy nie mieliście możliwości zrobienia tak zwanego bilansu zysków i strat i nie przerobiliście tego za i przeciw w różnych sytuacjach życiowych, może akurat jesteście teraz na jakimś rozdrożu i musicie podjąć decyzję, czy to w życiu prywatnym, czy w zawodowym. Fajne, fajne ćwiczenie za i przeciw. Zapiszcie sobie i zobaczcie, gdzie was to zaprowadzi. Mi przyniosło wiele refleksji i takich przemyśleń. I oczywiście stworzyłam sobie te dziesięć takich podstawowych punktów, które chcę pamiętać i przypominać sobie, dlaczego tutaj jestem i dlaczego nie żałuję. Punkt pierwszy mówi: nie żałuję, że uległam. Nie żałuję, że uległam namowom mojego męża, ponieważ tak jak być może pamiętacie z pierwszych odcinków mojego podcastu, gdzie dzieliłam się tym, że ta Ameryka to absolutnie nie był mój pomysł i moje marzenia i rzeczywiście stało się to pod namową <laughs> intensywną mojego męża, który skutecznie, jak widać, sprzedawał mi ten amerykański sen, no i się udało. Stwierdziłam, że przewrócę to życie do góry nogami całej rodziny i przeprowadzimy się dobrze, zgodziłam się, uległam, ale po tych dziesięciu latach mogę z uśmiechem na twarzy powiedzieć, że nie żałuję. Także myślę, że mąż też się ucieszy. Oczywiście jest tego nie żałuję zdecydowanie więcej i nie chcę każdego punktu rozwijać nie wiadomo jak niesamowicie. Będzie czego nie żałuję, bo albo czego nie żałuję, ponieważ to mnie gdzieś tam doprowadziło. No i właśnie w drugim punkcie zapisałam sobie, że nie żałuję zostawienia wszystkiego za sobą.
Było to rzeczywiście trudne, ta cała przeprowadzka i ta decyzja opuszczenia chociażby miejsca zamieszkania, opuszczenia rodziny, bliskich i, i wszystkich znajomych i tego, co do tej pory mnie otaczało. Nagle okazało się, że ja tego nie, nie żałuję, ponieważ to otworzyło niesamowite nowe horyzonty przede mną, których być może nie dostrzegałam albo po prostu nie chciałam dostrzegać, jak byłam w Polsce. A tu okazuje się, że taka jedna decyzja, nie mała, ale wielka, potrafi postawić nas przed dokonaniem wyboru, który będzie miał znaczenie i odbije się na dalszych punktach <laughs> tego mojego dekalogu i całego życia i doprowadzi mnie fizycznie do takiej refleksji, że ja naprawdę tego nie żałuję. Nie żałuję, ponieważ mogę powiedzieć, że było warto. I punkt trzeci. Nie żałuję tego, kim się stałam. Nie żałuję tego, kim się stałam, ponieważ zawsze byłam osobą dosyć otwartą, pewną siebie, ale to, jak bardzo otwarta stałam się i jak Ameryka mnie zmieniła, ja nie boję się tego powiedzieć, że Ameryka mnie zmieniła, ponieważ rzeczywiście mnie zmieniła. Mam nadzieję, że tylko w podsta- takim pozytywnym <laughs> tego słowa znaczeniu, ale rzeczywiście zmieniła mnie pod względem myślenia, pod względem tego, jak postrzegam siebie samą, pod względem tego, jaką pewną osobą się stałam i zmieniła mnie, no bo teraz jestem taką Polką zza oceanu, która prowadzi sobie podcast i, i dzieli się między innymi tym, co tutaj przeżywa. Punkt czwarty. Nie żałuję, bo mam nowych przyjaciół i znajomych. Myślę, że ten punkt powinnam sobie gdzieś bardzo zakreślić, ponieważ w odniesieniu do ostatniego chociażby odcinka, w którym mówiłam, jak bardzo brakuje mi mojej rodziny i tych wszystkich bliskich, z którymi gdzieś tam się związałam przez lata mieszkania w Polsce. Teraz okazuje się, że na szalę taką pozytywną też przeważa to, że rzeczywiście brakuje mi rodziny, brakuje mi przyjaciół, ale z drugiej strony nie żałuję, ponieważ dzięki tej decyzji poznałam niesamowite osoby i mam tutaj ty, takie grono znajomych, przyjaciół takich, z którymi spotykam się też na co dzień, częściej czy też telefonicznie. I to jest coś, czego no nigdy nie doświadczyłabym, gdybym została w Polsce. Punkt piąty. Nie żałuję, bo nauczyłam się języka angielskiego i poznałam inną kulturę. Dosyć ważny aspekt, ponieważ jestem z wykształcenia nauczycielem języka francuskiego i nigdy nie myślałam, że ten angielski będzie aż tak istotny w moim życiu, więc go, brzydko mówiąc, olewałam jeszcze za czasów studiów i generalnie nie przykładałam się absolutnie, ponieważ wydawało mi się, że no, ten angielski jest fajny, wiadomo, no, gdzieś tam się przydaje, ale ja już znam jeden język, więc po co mi drugi? I teraz To, że wyemigrowaliśmy do Stanów Zjednoczonych i gdzieś tam moim celem było to, że jak już tutaj jestem, no to fajnie by było móc się posługiwać językiem angielskim, który notabene w dalszym ciągu gdzieś tam kaleczę i być może nie jest aż tak płynny, ale czuję się komfortowo, rozmawiając z różnymi ludźmi i odnajduję się w różnych sytuacjach. Dzięki temu poznaję również inną kulturę. Nigdy w życiu nie miałabym takiej możliwości, gdybym została w Polsce i ograbiłabym się z tej możliwości. Punkt szósty. Nie żałuję, bo prężnie pracowałam na swój sukces w dużej firmie i rzeczywiście przynosiło mi to wiele satysfakcji. No rzeczywiście, to jest prawda, ponieważ gdybym została w Polsce, nie miałabym możliwości pracować na tych pozycjach, w których pracowałam i doświadczyć tego, czego doświadczyłam tutaj. Przede wszystkim innej kultury pracy, innych różnych zasad. No i myślę, że nigdy chyba nikt by mnie tak nie okiełznał <laughs> i nie okrzesał, jak właśnie doświadczenie, które sprawiło to, że pracując na rynku amerykańskim nauczyłam się takiej poprawności politycznej, ja to tak zawsze nazywam, i rzeczywiście otworzyłam się na wiele różnych możliwości i nowych takich możliwości rozwoju osobistego, które prowadziło mnie na kolejne szczeble. I, i tutaj do tego punktu szóstego chyba teraz powinnam też powiedzieć, że nie żałuję, że zrezygnowałam później z tej pracy, ale notabene skupiając się na takich pozytywnych rzeczach, nie żałuję tego doświadczenia. Ono mi naprawdę bardzo dużo dało i wiele się nauczyłam, wiele z tego wyciągnęłam. A to, że później nie żałuję, że zrezygnowałam, no to też już gdzieś nie dopisałam tego w sumie. <laughs> Punkt siódmy. Nie żałuję, że albo nie żałuję, bo pokonałam strach przed lataniem. To wszystko chyba wiąże się z punktem wcześniejszym związanym z pracą. Ja nigdy nie lubiłam latać samolotem, naprawdę. Nie lubiłam latać samolotem. Ja mam chyba taki lęk wysokości troszeczkę i nie lubię być w miejscach, gdzie gdzieś z góry trzeba patrzeć na coś, bo mnie po prostu zaraz się <laughs> nogi robią jak wata i mam wrażenie, że gdzieś tam coś zaraz runie, spadnę, także w momencie, kiedy związana byłam z firmą, w której pracowałam, nagle okazało się, że samolot to praktycznie zaczęłam traktować jak taksówka i wsiadałam do niego i wysiadałam w różnych miejscach Stanów Zjednoczonych, a wiadomo, że zdecydowanie <laughs> lepiej jest podróżować po tej o, tutaj obszarze podróżując właśnie samolotem, bo jest to zdecydowanie szybsze i wygodniejsze. Zamykałam oczy i tylko po prostu odliczałam, kiedy już wylądujemy. Na początku kosztowało mnie to strasznie dużo nerwów, bo to nie jest tak, że ja super komfortowo się czuję w samolocie, ale po prostu nie lubię latać i nie, ja wręcz nie lubiałam bardzo, bardzo, bałam się tego, to był jeden z takich moich lęków. Okazuje się, że im więcej coś robisz, to te lęki gdzieś odchodzą, no i summa <laughs> summarum wyszło na pozytywne, że poradziłam sobie z tym właśnie dzięki temu, że jestem w Stanach Zjednoczonych. Punkt ósmy. Nie żałuję, bo dałam moim dzieciom wiele innych możliwości nauki i rozwoju. To jest punkt chyba, który rozwinę w jednym z moich podcastów, ponieważ rzeczywiście jestem z tego dumna, że moje dzieci mają takie możliwości rozwoju i nauki, które są zdecydowanie inne niż w Polsce. Między innymi mam tutaj na myśli system nauczania w Polsce. Ja rozumiem, że on jest zdecydowanie na wyższym poziomie, ale jednak gdzieś to ciśnienie takie jest. Każdy nauczyciel jest najważniejszy, od W F u począwszy, na historii kończąc, i te dzieci się ciśnie, jest niesamowity stres. Tu w Ameryce być może poziom nauczania, można powiedzieć, jest troszeczkę niższy czasami, ale jednak ten, kto się chce uczyć, to może sukcesy osiągać i niejednokrotnie udowadniać, że ma niesamowitą wiedzę, ale mamy większy luz. Mamy większy luz, więc ta szkoła nie wiąże się z niesamowitym stresem. Dzieci chodzą do niej z uśmiechem na twarzy bardzo często i to też daje też taką zachętę do dalszego rozwoju. Także na pewno nie żałuję, a wręcz przeciwnie, bardzo się cieszę, że moim dzieciom dałam taką możliwość. Będą mówiły w dwóch językach i to już jest też bardzo duży plus. Punkt dziewiąty. Nie żałuję, bo um, odbyłam najlepszą podróż kulinarną życia. No to jest fajne. Najlepsza podróż kulinarna życia. Co mam na myśli? W momencie, kiedy gdzieś tutaj się starałam zaklimatyzować, poznawałam różnych ludzi z różnych kultur i z różnych stron świata i miałam okazję być też gościem u nich w domu i czegoś niesamowitego doświadczyłam. Doświadczyłam czegoś, co nie jest dane w, w jakichś restauracjach, do których się po prostu chodzi. No jak się wyjeżdża do danego kraju, jakiegoś innego i, i idzie się tam do restauracji, no to też gdzieś tam obsługują nas, ale mam czasem wrażenie, że te restauracje są już um, tak zrobione pod turystykę, że nie do końca oddają ten klimat takiego prawdziwego jedzenia i kultury e, zachowania w danym e, kraju. Ja miałam możliwość bycia w różnych domach ludzi, których nigdy w życiu chyba nie miałabym okazji poznać w Polsce. Od Koreańczyków, Japończyków, um, Portugalczyków, no, no wiele tego naprawdę mogłabym wymieniać, czy Marokańczyków. I oni wszyscy ugościli mnie zawsze w domu tak, że wychodziłam z niesamowitym uśmiechem na twarzy i teraz wiem, jak bardzo kocham kimchi, którymi częstowały mnie Koreanki, oczywiście sushi zrobione przez Japończyków, no to to było coś zupełnie innego niż jadłam gdzieś w, w restauracjach, czy chociażby taco, które serwowały mi Meksykanki, albo to dzielenie się różnymi przepisami, coś fantastycznego. To jest tak, jak zaprosić kogoś, kto przyjeżdża do Polski na pierogi, ale zaprosić go do restauracji, a jakie inne doświadczenie byłoby, gdyby zaprosić tą osobę na pierogi zrobione na przykład przez babcię w domu, czy przez mamę i rzeczywiście doświadczenie tego, jak ci Polacy siadają do stołu, jak to wszystko wygląda, jak powinno być podane, no i cała ta otoczka. Także punkt dziewiąty, nie żałuję, ponieważ odbyłam najlepszą kulinarną podróż życia i myślę, że ja w dalszym ciągu ją po prostu gdzieś tam odbywam. Punkt dziesiąty. Chyba taki najbardziej pozytywny również, chociaż dużo tych pozytywnych punktów jest dzisiaj. A punkt dziesiąty mówi o tym, że nie żałuję przeprowadzki do Arizony, tego klimatu i stylu życia. No tak, klimat nas rozpieszcza, styl życia bardziej wyluzowany i nie ma tutaj jakichś niesamowitych stresów i mieszkam w przepięknej okolicy, mieszkam w fajnym domu i samo to chyba mieszkanie też w domu, oczywiście w, w Polsce kojarzenie domu z czymś takim stałym, gdzie ludzie zapuszczają korzenie i najczęściej jak już ktoś kupi dom, czy wybuduje dom, to wiąże się z tym, że on już tam w tym domu zostanie do końca życia. Tu w Ameryce posiadanie domu to jest coś normalnego i chyba większość ludzi mieszkających na przedmieściach posiada domy i raczej mieszka w domach niż na różnych osiedlach. Ale do tego domu też nie przywiązuje się jakiejś takiej no, gdzieś stałej uwagi, <laughs> ponieważ można się zakorzenić, rzeczywiście można mieszkać w jednym miejscu całe życie, ale jednak ten ruch z miejsca na miejsce z różnych stanów się tutaj odbywa. Także nie żałuję przeprowadzki do Arizony. Zawsze było to chyba takie moje marzenie, żeby być dłużej w miejscu, gdzie jest ciepło. Ja po prostu uwielbiam gorący klimat i tak jak powiedziała mi ostatnio moja koleżanka, na pewno nie odnalazłabym się już więcej w Polsce. I być może to jest prawda, że ja już nie odnalazłabym się w Polsce i w tej polskiej rzeczywistości na stałe, ponieważ ta moja emigracyjna przygoda, która gdzieś tam trwa sobie, nie jest łatwa, ale jednak otworzyła mi oczy, perspektywy i dała możliwości takie, z których ja korzystam, które ja dostrzegam prawie że na każdym kroku i nie przechodzę koło nich obojętnie.
Ale oczywiście też te problemy, z którymi człowiek musi sobie poradzić, jakieś wyzwania dnia codziennego, które były, są i na pewno będą. One uczą cierpliwości na pewno, uczą też wielokrotnie pokory, której chyba było mi trzeba. No i staje się człowiek silniejszy, odporniejszy i zaczyna się przystosowywać do tej rzeczywistości, która go otacza, która jeszcze do niedawna była czymś zupełnie nieznanym, a nagle staje się codziennością, w której człowiek dostrzega wiele pozytywnych aspektów. Także to nie jest tak, że ta emigracja tylko nam wiele rzeczy odbiera i absolutnie nie będę fokusowała się na tym, co straciłam poprzez emigrację, ale myślę, że warto podkreślać też to, co emigracja mi dała i co zyskałam. Zapraszam Was na kolejny odcinek mojego podcastu. Mam nadzieję, że też macie wiele rzeczy, których nie żałujecie poprzez decyzje, które podejmujecie w swoim życiu. Ja zachęcam do subskrypcji i do lajkowania oraz szerowania tych odcinków, a już wkrótce na fotelach, które tam widzicie z tyłu, zasiądą pierwsi goście i będą to bonusowe odcinki, bardziej w formie wywiadu niż takiego typowego podcastu, ale nie przegapcie, będę rozmawiała oczywiście też z emigrantami, którzy przedstawią swoją perspektywę i życie za granicą, a będzie bardzo ciekawie i burzliwie. Także już teraz zachęcam, nie przegapcie, zostańcie ze mną. Pozdrawiam serdecznie, z tej strony Polka zza oceanu.